Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przy mikrofonie ksiądz Marek Solniczek i zapraszam Cię na kolejny odcinek podcastu Teologia dla każdego. Wierzysz w Boga, ale jakiego? W czasie Adwentu myślę, że warto jest wrócić do tej głównej, podstawowej prawdy wiary, o tym, kim jest Bóg i kim On jest dla Ciebie. Na początku trochę teologicznie. Oczywiście uczymy się już od najmłodszych lat, że Bóg jest w trzech osobach. Bóg Ojciec, Bóg Syn i Bóg Duch Święty. I to jest prawda, która, która jest najważniejsza w naszej wierze, prawda podstawowa, ale też najtrudniejsza do zrozumienia tak po ludzku, czysto po ludzku. I jak to Sobór Watykański pierwszy mówi, że, że Boga poznajemy w momencie, kiedy On daje się nam poznać. Nie zrozumiemy tak naprawdę do końca tej, tej całej prawdy o Bogu Trójjedynym. Wiemy, że, że jest Bogiem, że jest jednym Bogiem w trzech osobach, objawiających się na przestrzeni historii w każdym, w każdej innej osobie. To jest dogmat, w który, w który wierzymy i który, który jest dla nas, katolików, najważniejszy. Bóg nie jest sam. Bóg w swojej Trójcy jest, jest wielką miłością i w tej miłości chce się nam objawić, oddać w tej miłości trzech osób. I chciałbym, abyś teraz zastanowił się nad tym, jak wyobrażasz sobie Pana Boga. Dlaczego? Bo od tego, jak sobie Go wyobrażasz, jak stawiasz sobie Jego obraz w swoim życiu, to tak naprawdę postrzegasz, postrzegasz wiarę. Czy wyobrażasz sobie Boga jako tego, który siedzi na tronie i potrafi się na ciebie złościć, potrafi się gniewać na ciebie za to, że, że go nie wielbisz i, i, i nie wychwalasz go, nie chcesz go wychwalać? Czy sądzisz, że Bóg, że potrafisz Boga unieszczęśliwić, jeśli nie będziesz poświęcał mu uwagi? A może wyobrażasz go sobie jako kogoś, kto cię ukarze, jeśli nie będziesz go wysławiał lub jeśli nie będziesz chodził do kościoła? A może z drugiej strony, czy myślisz może o Bogu jako o dobrotliwym staruszku, takim siedzącym na tronie z wielką brodą, który nie interesuje się, czym się zajmujesz, który lubi patrzeć na to, co robisz, ale który w ogóle nie ingeruje w twoje życie? Czy w momentach kryzysu myślisz o Bogu jako o niejasnym ideale lub kimś, kto wzmacnia twoje morale?
A może w czasie pokoju wyobrażasz Go sobie jako cichego partnera, który pomaga ci w biznesie, lecz nie ma nic do powiedzenia w kwestii tego, jak ten biznes prowadzisz. Jeżeli patrzysz na Pana Boga w jeden z powyższych sposobów, to nie jesteś w stanie odpowiedzieć, dlaczego masz czcić Boga, albo dlaczego Bóg może być dobry, skoro nie pozwala ci robić wielu, wielu rzeczy, które ci się podobają. Dlatego warto jest na początku odpowiedzieć na jedno pytanie. Dlaczego mamy wielbić Boga? Zobacz, że jeżeli nie wielbisz Boga, to wielbisz e, tak naprawdę siebie. W dziewięciu na dziesięciu przypadkach jest to prawda. Jeśli nie ma Boga, wówczas ty jesteś Bogiem. A jeśli ty jesteś Bogiem i swoim własnym prawem i swoim własnym stwórcą, wówczas nie dziwi odpowiedź, że nie wiesz, dlaczego masz wielbić Boga. Podstawowy powód, dla którego tak mało wielbi się Boga w dzisiejszych czasach, jest taki, że człowiek zaprzecza temu, iż jest stworzeniem. Bez świadomości bycia stworzonym, bez poczucia zależności nie może istnieć uwielbienie. Jeszcze to nie jest odpowiedź na to, dlaczego mamy wielbić Boga. Masz obowiązek Go wielbić nie dlatego, że zacznie się dąsać, że będzie niedoskonały i nieszczęśliwy, ale dlatego, że jeżeli nie będziesz Go wielbić, to ty będziesz niedoskonały i nieszczęśliwy. Zobacz, jeżeli jesteś ojcem albo matką, czy nie lubisz momentu, w którym twoje dziecko przynosi ci prezent, nawet taki najdrobniejszy, zerwany, zerwany mlecz gdzieś tam w ogródku i przynosi ci go z wielką miłością, bo chce cię, bo chce cię nim obdarować, chce cię obdarować tym prezentem. Przyjmujesz ten prezent, chociaż on jest tak naprawdę mało wartościowy, ale dla ciebie w tym momencie jest on wielki i najważniejszy. Czy to, że otrzymałeś te prezenty od swojego dziecka, stawia cię na pozycji bardziej bogatszego? Czy, czy tak naprawdę potrzebujesz takiego mlecza, który, które przynosi ci twoje dziecko? Te prezenty są tak naprawdę mało wartościowe, ale dla ciebie w tym momencie one stają się ważne, ponieważ dziecko przez właśnie oddanie ci uznania uznaje twoją miłość i dobroć, a czyniąc to, doskonali same siebie, wzrastając w miłości zamiast w nienawiści. Podobnie jest z Panem Bogiem. On nie potrzebuje naszego uwielbienia, nie potrzebuje naszej adoracji, nie potrzebuje modlitwy, aby wzrastać, aby wzrastał w wartości, aby był coraz lepszy. To my tak naprawdę potrzebujemy tego wszystkiego. Uwielbienie jest szansą na wyrażenie oddania, zależności, miłości, a tym samym uszczęśliwienie siebie. Bóg stworzył cię dla twojego, a nie swojego szczęścia.
Bóg ciągle będzie doskonały, nawet w momencie, kiedy, kiedy byś nie istniał. Bóg nie potrzebuje twojej miłości, ponieważ nie istnieje w tobie i dzięki tobie nic, co czyni cię godnym miłości w Jego oczach. Bóg kocha cię nie z tego powodu, dla którego kochasz swoich bliźnich. Kochamy innych, ponieważ tego potrzebujemy. Nasza potrzeba miłości rodzi się z ubóstwa. Znajdujemy w drugiej osobie uzupełnienie tego, czego nam brakuje. Lecz Bóg kocha nas nie dlatego, że nas potrzebuje, lecz dlatego, iż zaszczepił w nas część swojej miłości. Bóg nie kocha nas, ponieważ jesteśmy wartościowi. Jesteśmy wartościowi, ponieważ On nas kocha. Dzięki miłości każdy czuje się doceniony. Wyrażenie nikt mnie nie kocha ma oznaczać, że nie jestem nic wart. To miłość nadaje znaczenie. Im ważniejsza jest osoba, która cię kocha, tym większa jest twoja wartość. Jesteś nieskończenie cenny, gdyż zostałeś umiłowany przez Boga. Jednakże Bóg nie jest nieskończenie, nieskończony dlatego, że ty Go kochasz. Często Boga nazywamy dobrym w momencie, kiedy On zaspokaja potrzeby, które my, o które my poprosimy. A tak naprawdę nie, nie patrzymy na to, że Bóg chce nas obdarzyć tym, co jest nam potrzebne. To tak jak w przypowieści o synu marnotrawnym, gdzie syn chciał opuścić dom i poszedł do ojca i powiedział: daj mi. I ojciec podzielił swój majątek. Następnie syn, młodszy syn odchodzi, odchodzi od swojego ojca i idzie w świat, roztrwania cały, cały majątek, wydaje cały majątek, który posiadał. I tak naprawdę nie dało mu to szczęścia, nie sprawiło, że był o wiele szczęśliwszy z tego, co, co uzyskał w świecie, ale wraca jako mądrzejszy młody człowiek. I gdy staje przed ojcem na nowo, mówi do niego: uczyń mnie, a więc przywróć mi twoją miłość, obdarz mnie na nowo swoją miłością. Zobaczcie, tak samo tłumy na pustyni. Gdy szli za Jezusem Chrystusem, On nie obdarował ich złotem, nie, obra- nie obdarował ich klejnotami, pieniędzmi, nie dał im tego, co, co chcieli, ale dał tyle, ile potrzebowali. Dostali chleba, a Pismo Święte dodaje: i nasycili się wszyscy. Tego właśnie było im trzeba. Dobroć Boga oznacza, że Bóg daje nam to, czego potrzebujemy dla naszego doskonalenia się, a nie to, czego chcemy dla własnej przyjemności, a czasem może nawet dla autodestrukcji. Bóg to rzeźbiarz. Czasem przykłada on dłuto do marmuru naszej niedoskonałości i odłupuje olbrzymie kawałki egoizmu, aby w ten sposób lepiej ukazać swój wizerunek.
Bóg to muzyk, gdy tylko znajdzie zbyt luźne struny w skrzypcach ludzkiej osobowości, naciąga je, nawet jeśli to boli, abyśmy mogli wydobyć nasze ukryte harmonie. Jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Bóg nie pozwoliłby ci cierpieć, nie pozwoliłby ci doświadczyć bólu, straty czy, czy smutku, jeśli nie służyłoby to twojemu doskonaleniu. Skoro nie oszczędził On swojego własnego Syna na krzyżu dla zbawienia świata, możesz być pewien, że czasem poświęci On twoje pragnienia, abyś stał się tym, kim potrzebujesz się stać. Szczęśliwym i doskonałym dzieckiem kochającego Ojca. Może On nawet dopuścić, abyśmy prowadzili wojny i nauczyli się, że nie istnieje pokój poza dobrocią i prawdą. Jeśli chcesz poznać Boga, jest na to tylko jeden sposób. Upadnij na kolana. Możesz zawrzeć z Nim znajomość poprzez dociekanie, lecz tylko kochając zdobędziesz Jego miłość. Argumenty powiedzą ci, że Bóg istnieje, gdyż Jego egzystencję można uzasadnić za pomocą rozumu, lecz tylko poddając się Mu, poznasz Go naprawdę blisko. Już dzięki pobieżnej analizie zdasz sobie sprawę, że pożywienie musi zawierać witaminy. Pobieżna analiza wystarczy również do tego, aby udowodnić, że stworzył cię Bóg. Jeśli jednak nie będziesz spożywał witamin, znając ich dobroczynne właściwości, możesz stracić zdrowie. Podobnie jeśli nie będziesz kochał Boga, którego istnienia dowodzi rozum, możesz stracić nawet swą niewielką wiedzę. Na zakończenie, moi drodzy, chciałem wam cytować fragment Fultona Sheena, który pisze o uwielbieniu i o miłości Pana Boga w taki sposób. Uwielbiaj Boga, jako że jest On twoim udoskonaleniem, bardziej niż wiedza jest doskonaleniem umysłu. Kochaj Go, albowiem nie możesz być szczęśliwy bez miłości. Kochaj Go bez względu na wszystko, czym jesteś, gdyż masz prawo kochać Go w swoim sercu, nawet jeśli nie zawsze udaje ci się kochać Go w czynach. Myśl trochę mniej o tym, czy zapracowałeś na Jego miłość. On cię kocha, choć na to nie zasługujesz. To Jego miłość uczyni cię jej godnym. Większość z nas jest nieszczęśliwa, bowiem nigdy nie dajemy Bogu szansy na to, aby nas pokochał. Jesteśmy zakochani wyłącznie w samych sobie.
Moi drodzy, niech to będzie właśnie taka myśl na te zbliżające się święta. Bóg, który przychodzi, niech będzie Bogiem miłości, Bogiem, którego poznajemy poprzez Jego miłość w naszym życiu, poprzez to, że On nas kocha i poprzez to, że w czasie uwielbienia, w czasie bycia przy Nim chcemy być doskonalsi i bardziej Boży, przez to, że doświadczamy właśnie Jego w swoim życiu. Niech Bóg, który się rodzi, będzie Bogiem miłości i oddania dla każdego z nas. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam na kolejny odcinek podcastu Teologia dla każdego. Szczęść Boże.